Proszę pana, poczekalnia jest tylko dla prawdziwych klientów, warknęła recepcjonistka. Jej głos był ostry i pełen lekceważenia. Howard, 75-latek emerytowany operator radiowy wojska, siedział cicho w kącie, wciąż czekając, aż ktoś, ktokolwiek zauważy jego obecność. Nikt tego nie zrobił. Przechodzili obok, jakby go tam w ogóle nie było, przezroczystego w swoim wieku i skromnym ubraniu. Ale 40 minut później szklane drzwi otworzyły się z impetem, a znajomy głos odbił się echem po salonie niczym grzmot. Jeśli to sprawiło, że krew się w tobie zagotowała, skomentuj szacunek dla każdego zapomnianego bohatera. Howard, 75 lat, służył w Korpusie Łączności Armii w Wietnamie, utrzymując łączność w najbardziej rozpaczliwych sytuacjach, gdy życie wisiało na włosku czystej transmisji. Od czasu przejścia na emeryturę żył skromnie w małym domu na skraju miasta, naprawiając radia w swoim garażu i pracując jako wolontariusz 3 dni w tygodniu w lokalnym VFW, Veterans of Foreign Wars, pomagając młodszym weteranom poruszać się w labiryncie świadczeń, na które zasłużyli swoją służbą. Pewnego rześkiego poranka jego sąsiad, Frank, zaproponował, że podwiezie go do salonu samochodowego. Po latach starannego oszczędzania Howard w końcu zgromadził wystarczająco dużo, aby kupić używany samochód. Nic wymyślnego, po prostu coś niezawodnego, aby dojechać do lekarza i sklepu spożywczego, gdy zima uniemożliwiała chodzenie. Ubrany w swoją najczystszą flanelową koszulę, stare, ale wypolerowane buty i najmniej znoszoną parę dżinsów, wszedł do lśniącego salonu z polerowanymi podłogami, które odbijały światło jarzeniówek powyżej. Powietrze wypełniał zapach nowej skóry i ambicji. Nikt go nie przywitał. Żaden z pięciu sprzedawców skupionych wokół swoich biurek nie zadał sobie trudu, by podnieść wzrok lub zauważyć jego obecność. Znalazł miejsce przy ekspresie do kawy i czekał cierpliwie, tak jak nauczono mężczyzn jego pokolenia. Uśmiechał się grzecznie do każdego przechodzącego sprzedawcy. Żaden się nie zatrzymał ani nie odwzajemnił uśmiechu. Poruszali się wokół niego jak woda opływająca kamień w strumieniu. Obecny, ale nieistotny. Młoda recepcjonistka o nieskazitelnych paznokciach i idealnie ułożonych włosach w końcu go zauważyła i podeszła z grymasem na twarzy. Ta strefa jest dla klientów, proszę pana, powiedziała, podkreślając ostatnie słowo w sposób sugerujący, że był kimkolwiek, ale nie klientem.
Jestem tu, żeby kupić samochód, powiedział cicho Howard. Jego spracowane dłonie spoczywały na kolanach. Zmrużyła oczy, mierząc go wzrokiem od góry do dołu, oceniając jego skromne ubranie i podeszły wiek. W takim razie ktoś panu w końcu pomoże, odpowiedziała, a pauza mówiła wiele o jej ocenie jego wartości jako klienta. Minęło 40 minut, odmierzanych powolnym tykaniem zegara ściennego. Siedział cierpliwie, nie chcąc robić zamieszania. To nie było w jego stylu. Nigdy nie było, nawet gdy kule świstały nad głową w dżungli. W rogu portfela miał wyblakłe zdjęcie. On i jego stara jednostka, stojący obok dowódcy, majora Thomasa Denta. Zdjęcie było zniszczone na brzegach od częstego dotykania. Talizman z czasów, gdy coś znaczył. Nikt nie pytał o jego historię. Nikt nie zaproponował wody, nikogo to nie obchodziło. Howard westchnął. Złożył zrogowaciałe dłonie na kolanach i siedział cicho, jak często robią żołnierze, gdy świat zapomina o ich poświęceniu. W biurze na zapleczu, widocznym przez szklaną przegrodę, trzech sprzedawców skupiło się wokół biurka, od czasu do czasu spoglądając w stronę Howarda i chichocząc między sobą. Ten facet siedzi tam od wieków, powiedział jeden, poprawiając jedwabny krawat. Pewnie szuka tylko darmowej kawy i ciepłego miejsca do siedzenia. Zażartował inny, młodszy, ale równie lekceważący. Myślisz, że ma jeszcze prawo jazdy? Założę się, że nie widzi dalej niż maskownica na masce. Recepcjonistka przewróciła oczami, dołączając do ich kręgu. Pewnie jest tu tylko po to, żeby schronić się przed słońcem. Czasami trafiają się tacy. Wchodzą, wyglądają na zagubionych, a potem wychodzą, gdy zdają sobie sprawę, że nikt nie rozdaje jałmużny. Na zewnątrz, w strefie serwisowej, młodszy sprzedawca o imieniu Greg obserwował scenę przez okna salonu. Coś w tej sytuacji mu nie pasowało. Dyskomfort, którego nie potrafił do końca nazwać, osiadał mu w piersi. Jesteście pewni, że nie chce nic kupić? Zapytał Greg, wchodząc do środka po podkładkę. Długo czeka. Zaufaj mi, odpowiedział kierownik sprzedaży z protekcjonalnym uśmieszkiem. Robię to od 20 lat. Nie zarabiasz prowizji na przypadkach charytatywnych. Nie jest wart twojego czasu.
Howard, wciąż czekając na swoim miejscu w kącie, wyjął z kieszeni na piersi mały, zniszczony notes. Zaczął cicho szkicować. Stary nawyk z wojny, kiedy czekanie było tak samo częścią służby jak działanie. Na jego stronach precyzyjne diagramy pozycji anten, znaki wywoławcze napisane pewną ręką, cytat w ramce w rogu od jego dowódcy. Żaden głos niesłyszany, żaden sygnał nieutracony. Nagle otaczający hałas salonu, szmer rozmów handlowych, dzwoniące telefony, bulgotanie ekspresu do kawy, wszystko ucichło. Elegancki czarny SUV podjechał na zewnątrz. Jego wypolerowana powierzchnia odbijała południowe słońce. Wysiadł mężczyzna w idealnie skrojonym garniturze, pewny siebie, władczy, z wojskową postawą, której nie mogło zatrzeć żadne cywilne życie. Major Thomas Dent, obecnie emerytowany pułkownik i odnoszący sukcesy biznesmen, którego firma dostarczała sprzęt komunikacyjny dla połowy wschodniego wybrzeża. Wszedł. Jego obecność natychmiast wypełniła pomieszczenie i przeskanował twarze przed sobą, aż jego wzrok spoczął na Howardzie. Sierżancie Howard Kent! Zagrzmiał. Jego głos niósł autorytet człowieka przyzwyczajonego do bycia słuchanym. Po raz pierwszy głowy się odwróciły. Sprzedawcy zamarli w połowie rozmowy. Palce recepcjonistki zatrzymały się nad klawiaturą. Trudno cię znaleźć, powiedział Dent, przemierzając podłogę i obejmując Howarda jak brata. Recepcjonistka wyjąkała. Pan go zna? Dent odwrócił się. Jego oczy stwardniały. Znam go? Ten człowiek uratował mi życie dwa razy. Raz swoim radiem, gdy nasza pozycja miała zostać zdobyta, i raz ciągnąc mnie pół mili z kulą w ramieniu. Kierownik wystąpił naprzód, nagle uważny. Proszę pana, nie mieliśmy pojęcia. To, powiedział Dent, przerywając mu, jest właśnie problemem. Jeśli kiedykolwiek widziałeś, jak ktoś został niesprawiedliwie oceniony po pozorach, skomentuj niesprawiedliwe poniżej. Pułkownik Dent odwrócił się twarzą do dyrektora generalnego, który wyszedł ze swojego biura na odgłos zamieszania. Czy tak traktujecie swoich weteranów? Zapytał. Jego głos był cichy, ale niósł ostrze wystarczająco ostre, by przeciąć stal. Nie wiedzieliśmy, że jest weteranem, wymamrotał dyrektor, nerwowo poprawiając krawat. Ale też nie zapytaliście, prawda? Odparł Dent. Jego spojrzenie było niezachwiane. Zobaczyliście starszego mężczyznę w skromnym ubraniu i uznaliście, że jego historia nie jest warta poznania.
W salonie zapadła cisza. Powietrze było ciężkie od zbiorowego wstydu i nagłego uświadomienia sobie, że bardzo źle ocenili sytuację. Dent wyjął telefon, wykonał jeden telefon, mówiąc krótkimi, rzeczowymi frazami, które wszyscy starali się usłyszeć, ale nie do końca mogli zrozumieć. 15 minut później, podczas gdy Howard i Dent nadrabiali zaległości przy kawie, którą pośpiesznie dostarczyła recepcjonistka, weszło dwóch mężczyzn w drogich garniturach. Nieśli skórzane teczki i rozmawiali krótko, ale intensywnie z dyrektorem generalnym, którego twarz stopniowo bladła w miarę postępu rozmowy. Kiedy skończyli, Dent wstał i zwrócił się do zebranego personelu. Dla tych, którzy zastanawiają się, co się właśnie stało, kupiłem większościowy pakiet udziałów w tym salonie, ogłosił. Ze skutkiem natychmiastowym jestem głównym właścicielem. Personel zbiorowo westchnął. Kubek z kawą kierownika sprzedaży wyślizgnął mu się z palców, rozbijając się o podłogę, a dźwięk podkreślił szok, który wypełnił pomieszczenie. Pierwsza sprawa, kontynuował Dent. Jego głos niósł ten sam autorytet, co w strefach walki. Howard dostaje dowolny samochód z tego placu, bez płatności, bez papierkowej roboty. To najmniejsze, co możemy zrobić dla człowieka, który dzięki swoim umiejętnościom komunikacyjnym uratował życie niezliczonym żołnierzom. Przerwał, pozwalając słowom wybrzmieć. Po drugie, wszyscy tutaj zostaną przeszkoleni, jak traktować klientów, wszystkich klientów, z godnością i szacunkiem, albo zostaną zwolnieni, począwszy od dzisiaj. Odwrócił się do Howarda, jego ton złagodniał. Wybieraj swój pojazd, sierżancie, cokolwiek ci się spodoba. Howard, wyraźnie skrępowany uwagą. Przyszedłem tylko po coś niezawodnego, żeby dojechać na wizyty. Nic wymyślnego. W takim razie dostaniesz najbardziej niezawodny pojazd na tym placu, odpowiedział Dent. To rozkaz, sierżancie. Greg, młody sprzedawca, który wcześniej kwestionował swoich kolegów, wystąpił z tłumu. Proszę pana, jeśli wszyscy się zgadzają, miałbym zaszczyt pomóc panu Kentowi znaleźć dokładnie to, czego potrzebuje. Na pooranej zmarszczkami twarzy Howarda pojawił się uśmiech. W takim razie zróbmy to razem, synu.
Gdy szli w kierunku sekcji samochodów używanych, wśród pozostałego personelu rozeszły się szepty. Wieczorem historia wydostała się poza mury salonu. Weteran zignorowany w salonie. Były dowódca wraca i kupuje to miejsce. Grupy weteranów udostępniały to dalej. Strony rodzin wojskowych dzieliły się tym. Historia stała się popularna w całym kraju, odwołując się do zbiorowego poczucia, że niektórych długów nigdy nie da się w pełni spłacić, ale zawsze należy je uznać. Tego wieczoru, gdy zachodziło słońce, Dent i Howard stali przed placem, obserwując, jak pracownicy instalują nowy szyld nad wejściem. Kent and Dent Motors, zbudowane na braterstwie. Nigdy nie myślałem, że będę w biznesie, powiedział cicho Howard. Ja też nie, odpowiedział Dent. Ale niektóre partnerstwa są zawierane na całe życie. Następnego ranka Howard wrócił do salonu, prowadząc nowiutką ciężarówkę z dyskretną naklejką, z amerykańską flagą na tylnej szybie. Zaparkował w tym samym miejscu, w którym został wysadzony dzień wcześniej, przeszedł przez te same drzwi, ale tym razem każdy pracownik wstał i przywitał go z prawdziwym szacunkiem. Greg podszedł z parującym kubkiem. Śmietanka i jedna kostka cukru, prawda? Pytałem, jak pan pije kawę. Howard zaśmiał się, a kąciki jego oczu zmarszczyły się. Ktoś zwracał uwagę. Recepcjonistka, teraz przeniesiona na stanowisko stażystki do relacji z klientami, skinęła głową w milczeniu ze swojego nowego biurka. Jej wyraz twarzy był mieszanką zażenowania i nowo odkrytego zrozumienia. Pod koniec dnia, gdy Howard przygotowywał się do wyjścia, minął grupę klientów. Jeden młody mężczyzna w wyblakłej wojskowej kurtce zatrzymał go. Proszę pana, widziałem tę historię w internecie. Dziękuję za wszystko, co pan zrobił wtedy i wczoraj. Howard tylko skinął głową, jego dłoń krótko dotknęła ramienia młodszego weterana. Żaden głos niesłyszany, powiedział cicho. Ta fraza pojawiła się później na ścianie za recepcją, wytłoczona pogrubionymi, brązowymi literami, które łapały poranne światło. Salon stał się znany w całym regionie jako miejsce, gdzie weterani byli traktowani ze szczególną troską, nie z powodu polityki, ale z powodu lekcji wyciągniętej w trudny sposób na temat oceniania wartości po pozorach. Subskrybuj Steelheart Stories, jeśli wierzysz, że prawdziwy szacunek zaczyna się od słuchania. Steelheart Stories. Ponieważ niektórzy bohaterowie nigdy nie przestają służyć.